To, jak down wyglądasz.
Pierdziela się w kulę. Kto mi fotelik wyciągnął? Babka, babka. Ja pierdzielę.
Czego?
No cio, mordę.
Gówno!
Fotelik mój, nie zabieraj mi jak siadasz tutaj. A co to mlyga? O, lezielwa się włączyła, a to pójdzie za hajsik z YouTube'a wszystko. Babka, babka, fule, fule trzeba zatankować. Spuszczaj, spuszczaj ze swojego. Ka.
Jak ze z mojego, jak z mojego? Już jak cię zaraz wyjaśnię.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem chyba mały skurkowańczu. Przyjechałem niczym czterdzieści kilometrów na godzinę przez Warszawę.
Ba babka, spuszczaj, spuszczaj paliwo, bo ja to zrobię.
Pyk, patrzę twój ryj. Spuści to ci się Tomek na... Dobra, to się wytnie. W każdym razie... Okej, no, no co za problem? Świeci się świeci. Jeździć chyba jeździ. Ja mam wszystko.
Babka, nie denerwuj mnie, bo ci spuszczę powietrze jeszcze i będzie trochę ciężej jechać.
Ale to twój samochód.
O cię chuj.
No, ja ci nie będę tankować, bo to duże pieniądze, a ja widzisz, chudziutka jestem, wspaniała. Mi się wydaje, że w celach tej...
Babka, bo właśnie teraz kapcia sobie zrobiłem, dawaj swoją oponkę.
Yy... Ale którą? Tą? Tu, o?
Ty, tempa dzido. I tak nie umiem jeździć.
Siemaneczko moi kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Teamu Y. Jest ze mną Gruby, Babka oraz znany też Maciek, zwany Mały, tak, Maciek przez małe M. Witamy serdecznie w naszym Turbo Super Willi. Dalej nie mamy ubikacji, ale zbieramy pieniążki.
Sharikan niedługo basen się zapcha.
O czego?
Ty babka wiesz, ja widziałem co robisz po północy.
A.
Wezwiemy szambiarkę, nie będzie problemu. Trzeba sobie jakoś radzić, nie?
Co to jest ta szambiarka?
Weroniczkę trzeba zawołać, trzeba zawołać.
A, ta, tą szambiarkę. No tak, rozumiem,
Nie!
Bo
pamiętam.
To jest taka...
ja moich szczot nie będę już...
To jest taka cysterna, co gówno wywozi. I Maćka do szkoły wozi.
O.
Okej, moi kochani, słuchajcie, mamy do powiedzenia bardzo ważne sprawy. Po pierwsze, dziękujemy wam bardzo serdecznie za to, że pomogliście nam wbić sto tysięcy subskrypcji na YouTubie. To dzięki wam udało się osiągnąć ten sukces. I nie zapomnijcie zostawić turbo lajka pod tym filmem oczywiście, nie?
Nie.
Nie żebym namawiał, ale zrób, zrób, zróbcie to, zróbcie to, bo Maciek będzie smutny.
Mm-mm. Mm-mm. Nie, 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 nie.
Babka, babka, bo ja zapłaciłem Azjatom, nie wiem czy mu mamy powiedzieć w końcu, że
No.
Co?
pięćdziesiąt tysięcy lajków to było w ogóle takie... A, dobra, dobra.
Co?
Te pięćdziesiąt... Dziękujemy za pięć, znaczy sto tysięcy subskrypcji.
A mówiliście, że bierzecie tą kasę.
Dziękujemy.
Na Allegro tanie były te subskrypcje.
Okej.
Kompanie, woda, plum, plum, <laughs> hehe. Ale się dobrze bawię. Ho, ho.
No na pewno, jak własnym gównie pływasz.
Oby się znowu utopiło.
Kurwa.
Więcej jedzenia dla mnie.
Okej, dobra, dobra, yy, dobra, fajnie. <laughs> Popatrzymy teraz przez dwadzieścia minut, jak babka pływa w basenie.
O, tak jak wtedy z tą piłeczką.
O.
Kolejny TikTok będzie, jak będę się <laughs> kręcić na basenie.
Gruby, co ty, czwarta gęstość, że ty do wody wejść nie możesz.
O. Nie no, odchudzałem się ostatnio i lżejszy od wody nawet jestem.
Sharikan, co to za pizdu się tutaj reklamuje?
O! Godzilla, gdzie King Kong? Chyba ta. Dobra, bo połowa osób tego nie zgadnie.
Gruby, ciasto było za suche, że mocisz?
Nie wiedziałem w ogóle, że dodaliście basen z bąbelkami.
<laughs> Chyba wzdęcia, no.
<laughs> Nie, czekaj, stop. Kolejne reklamy. To najpierw było pyszne P L, a teraz Espumison Max. Dobry na twoje wzdęcia.
Espumison.
My dalej szukamy sponsora. Drogi producencie leków na przeczyszczenie. Mamy dla ciebie dobry deal. Widzisz tutaj tego zielonego? On by się nadawał do tej roli idealnie. Moim zdaniem to jest wręcz urodzony aktor do tej roli.
O. O mnie mowa.
<laughs> Skąd on ma
<laughs>
Masz babka.
ty cia... Nie, jestem na diecie. Sam to jedz. Nie, nie mogę.
O, nie, to nie.
Nie mogę. Ej, dobra, żartowa!
Gruby, znowu kadr mi zasłaniasz.
A. Ja ci kadrę złoniam. Gdzie ja ci kadrę złoniam?
A cio to leci, Maciuś? A cio to jest w tej telewizji? Cio to takie fajne leci?
<laughs> Twój, twój,
<laughs>
twój, twój zajebisty rysunek.
Przejdźmy do kolejnej rzeczy. Maciek, challenge y, je loda. Uwaga, za dziesięć tysięcy...
Oddawaj loda.
<laughs> Za dziesięć tysięcy łapek w górę Maciek zje tego loda. A...
Zje tego loda.
Tak.
Już go nawet nie dotknę, bo babka go dusiła.
O, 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 o,
Ale gruby już tak, widzę.
I nie dość, że loda, to jeszcze kanapę ujebał.
Gdzie on jest?
Zostaw kanapę. Gruby, nie jedz kanapy. Nie jedz kanapy. Gruby, gruby.
O, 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 o,
O, <laughs> jaki miota.
<laughs> Gdzieś tam z podłogi znalazł jakiegoś loda i zeżarł.
o.
O, czekaj, czekaj, bo ci chyba włosy zostały. O, ile tego? Otwórz japę, no głębiej, głębiej muszę, no.
No to mówiłem, babka, żebyś po prostu się nie goliła na tej kanapie.
Ja nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Gruby, robimy challenge, robimy challenge dla naszych widzów.
O, no.
Jesz na czas, wpierdzielasz, jedziesz z tematem. Zobaczcie tutaj.
Ale mam tak, tak wszystko mam tu zjeść?
Tak, wszystko, wszystko. No, jakby to był dla ciebie problem.
<laughs> Odliczaj.
Raz, dwa, trzy. <laughs> O kurde.
S.
<laughs>
Replay, replay,
Pominąłeś?
Pomi-
replay,
Nic nie
pominął,
replay,
pominąłem.
pominął.
replay, replay, bo ja też nie widziałam.
Nic nie pominąłem.
Dobra, to teraz masz level drugi poziomu z, z ziemi.
O.
Ale że mam tak biegać po podłodze, przecież ja to spalę po drodze do wszystkich.
Ba- babka już ci wpierdziela.
<laughs>
Babka! Nie! O.
No nie mogłem się oprzeć.
O.
Jo.
Wiesz, co jest najlepsze? Jak babka dostaje z ręki, żeby zjadła, to odmawia, ale jak jest na ziemi jedzenie, to, <laughs> to pierwsza jest do tego.
Jak ja widzę coś na ziemi, to wpierdam.
<laughs>
Znaczy, spożywam, bo
Jak jest gówno, idziesz chodnikiem i jest psie gówno, to...
Co babka?
to ja nie odpowiadam na to pytanie, co ja z tym robię.
Babka.
<laughs>
Babka, ty w nowoczesnych czasach się nie odnajdujesz już.
No nie, te smartfony.
To nie średniowiecze.
O mój Boże. Czekaj, aż tak stara nie jestem.
Ty, ty bab... Ty ba...
Te smartfony, te wózki elektryczne. Ja nadal jak na hulajnodze tak nogą zamachuję na tym wózeczku, bo nie pamiętam, jak się silnik włącza. A potem Maciek mówi, że mi zajebał akumulator i nie ma, nie ma.
O. O. To nie ja, Gruby chciał się czegoś napić i kwasu wypił całego, no.
O.
Babka, to nie moja wina.
Był dobry. To.
O czym rozmawialiśmy ostatnio? Co ja ci mówiłem? Do buzi nie bierzemy wszystkiego, tak? Babką też muszę, widzę, na ten temat porozmawiać.
To jest jak odkurzacz z Teletubisiów, patrz. O nie. Pa, pa, pa.
Ale moje jedzenie zostaw ty! O, dawaj! Z- o.
I, i lodzika też, a lodzika to w całości. Jo. Jak z Teletubisiów, jak tej bajki dla dzieci.
Jak możesz?
Ja co ja bym chciał zrobić? O! W Minecrafcika sobie pogramy. Ej, Maciuś, bo ostatnio się w ogóle bardzo przyjął ten nasz materiał o tym, jak graliśmy w Minecrafta, nie? Maciek, Maciek.
No.
Bo ja go montowałam, <laughs> a potem taką reklamę pierdolała, że pół odcinka była reklama pół Minecrafta.
No.
Ludzie się nie skapnęli. Ale mare, ale mare, ale mare.
Amorada!
No dobra, lepiej o tym nie mówić, to się wytnie.
Maciek, powiedz, pochwal się może naszym użytkownikom, naszym widzom. Powiedz, jaki komputer sobie kupię specjalnie do Minecrafta, żeby grać w V R-ze.
No. Gówno nie komputer. Już go wyjechałem.
Jak to gówno, nie komputer?
Czemu się śmiejesz?
<laughs> No, jak to gówno?
Gówno, gówno, no, w donatach mówią, dawaj to, dawaj to, no i składam i później jeden klocek do drugiego klocka chciałem złożyć, a to chuj się okazuje, że to nie części do tego, że nie można współgrać Intela z A M D, jaki się w to robił, a poza tym mówili, bierz chomika, on ci napędzi cały komputer stacjonarny, no i chuj, chomik,
Wziął grubego i nie napędził. Rozumiem ten problem.
Nie umiem biegać, okej?
a to nawet, no,
Najlepszego Ślązaka, który węglem po prostu zasila komputer, to ty jakiegoś chomika się bawisz.
Ej! Ej, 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 ale od węgla to ty się odpieprz, dobra? Gruby.
Dobry jest.
Dobry jest, ale przestań mi go wpierdalać. Maciek, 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 bo ja ci chciałem powiedzieć, że ja ogólnie wymieniłem mój komputer, który był wcześniej szafką z Ikei, na właśnie, na inną szafkę innego producenta.
no, o kurde,
No jak widzicie, komputery są zgaszone, bo po prostu chomiki nam akurat się skończyły i nie ma już kto nam zasilać komputerów, bo tamte zdechły.
o, odwróć się, odwróć się.
Chomiki biorę, kurwa. Odwróć się, odwróć się, chomiki wyciąg, odwróć się!
Odwróć kamelę! Kamelę!
Dobra, gruby, chodź tu, otwieraj japę.
No, dobra, oni...
Trzeba się pozbyć dowodów.
Gruby, o, wszystko, wszystko, jak odkurzasz, jedziesz tematem.
Jeszcze sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Połykaj, połykaj, połykaj! I, i, i nie ma chomiczków.
Mm. Chłopaki, kiedy kin kibel? Sharikan.
Co się stało, Maćku? Maciek, co jest?
No, no ja chciałbym się dowiedzieć, kiedy w końcu ten kibel będzie u nas.
No, Maćku, no wiesz dobrze, że się pieniążki z YouTube'a skończyły i nie możemy sobie pozwolić na takie rzeczy. Kurde, no. Hej! Dobra, Maciek.
O, głodny byłem, co?
<laughs> Nic, dobra, jedz sobie. Jedz sobie, jedz.
No, co?
Ej, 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 chodźcie tu, ekipa, chodźcie tu, szybko, szybko chodźcie tu.
No szeptem to trzeba się skradać.
Maciek!
Hehe, jak w wojsku.
Maciek!
Ale Maciek chyba nie idzie.
A co?
Maciek, Maciek, wypierdalaj, ciebie tu nie...
Maciek też?
A.
A, o ci my... No dobra, bo my ci niespodziankę robimy, no. Siusiu.
Dobra, ekipa, słuchajcie, podejdźcie bliżej.
I już słucham.
Podejdźcie bliżej, podejdź bliżej. Gruby też podejdź bliżej. Nie tak blisko, babka, bo ci jedzie z ryja.
O!
Gruby, podejdź, jeszcze się w kadrze nie mieścisz. Gdzie ja mam postawić tą kamerę?
Rybka.
Dwa kilometry ode mnie? Podejdź jeszcze, jeszcze!
No już jestem, no.
No daj mu buziaczka, no daj mu buziaczka.
No, ja, zmieścił się. <laughs> Nie, przestań tym ryjem mi zasłaniać
No.
Daj mu buziaczka.
obraz.
Oj, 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 oj.
Słuchajcie, słuchajcie, jest plan. Maciek jest smutny, nie? Jest smutny i tak sobie pom... Gruby! <laughs> Przestań, uspokój się.
No.
Słuchajcie, jest plan. Maciek jest smutny i wiem, jak to rozwiązać. Musimy zamówić ekipę budowlaną i musimy dobudować kibel w tym domu.
A to, to, to nie jest kuweta?
Nie.
Nie, to jest basen, gruby.
A, więc zawsze myślałem, że mogę tam... No mów dalej.
Ten tego.
No wiem, że tam nasraliście z Maćkiem i, i kurwa, ja w tym nie pływam już od dwóch tygodni, ale to szambiarka przyjedzie, to to wybierze, tak?
No.
Nie ma problemu.
A ja myślałem, że to od solarium takie się skóra zrobiła.
<laughs> Okej, dobra.
No, jak ja widzę, że, te, że ta niespodzianka, a Maciek z tyłu za kadru patrzy, to ja nie mogę o tej niespodziance gadać.
Jebać Maćka. Pip, pup, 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 pup. Halo? Halo, dzień dobry, pan Janusz?
Halo, halo, no, no.
No siemka, cześć, Sharikan z kanału Sharikan V R.
No ta, ta, Janusz, no, dokładnie tak, tak, tak. No domyślam się, słyszę, słyszę po głosie, to już będzie chyba dziesiąty raz, kiedy do pana przyjeżdżamy. Rozumiem, że cena ta sama, czyli dwie flaszki wódki i jeden bimber.
I dlatego uwielbiam polskich budowlańców, tak? Z nimi się idzie zawsze dogadać.
Pan lepiej mówi, co potrzebujemy, bo, bo to chyba ważne.
Muszę kibel postawić w domu. Jakoś...
Kibel!
No, dlaczego się pan śmieje?
Oj, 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 no to...
Za po... Kurwa, dom za półtora miliona kibla żeście na mnie budowali.
No dobra, już!
No jak już, no?
Ojeju.
Babka mi sra do basenu.
Kurwa ten, będzie kibel, kurwa ten, tylko stówka na kursik i będzie.
Jak stówka?
Ach, na początek, no przedpłata.
Panie, pan, na, na, na...
Dobra, inaczej się dogadamy. Jeszcze jedna flaszeczka, to my to, my to zrobimy na już.
Dobra, to nie wyjdzie. Okej, dobra, to czekam.
Na, na już będzie.
No, bierzcie sprzęt chłopaków i jedźcie tutaj, szybko.
Bierzemy!
Nara!
O, tutaj trzeba, trzeba i kur, kur, o,
Halo, gruby! Gruby! Co tak napierdala? Gruby!
o,
Halo, halo.
A nie wiem.
to, Co?
Co? Co?
Co?
Co?
Co ty robisz?
Co, dzwonili po mnie, to, to czyszczę tu.
Kim ty? Kim ty? Ty... O Jezu, jak to boli!
Odsuń się, babka, przesuń się.
Jak to w uszy! Halo! Moje amareno!
Halo, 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 halo!
Ty.
Hej, proszę pana, proszę pana, co pan tutaj robi?
Nie mogę, ale no, budowa wjeżdża
Babka.
Halo, co pan...
właśnie, no, halo, halo, budowa wjeżdża.
<laughs> Halo, co jest?
Uspokoić ją?
Proszę pana, ej, proszę się, proszę się uspokoić, proszę schować ten młotek. Już, spokojnie. Co pan robi?
Dobra.
Dlaczego pan mi rozpierdala płytki w salonie?
Jak, jak płytki w salonie?
Ty, jak ja się przyjrzałem.
Przecież teren równam.
Po co?
Jak po co?
Przecież jest płaski, jak pana brzuch. O.
Jak twoje cycki.
<laughs>
Nikt mnie nie chce.
Ej, panie, ale uspokój... Kurwa, ja zamawiałem...
Co?
Bu...
Może na ciszej, można ciszej,
Co?
Cicho!
zamknij pysk, można ciszej.
Jak zamkniesz mordę, to będzie ciszej.
Panie, ej, po, słuchaj, panie, słuchaj pan, panie, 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 słuchaj.
Przecież to chodzi jak komputer.
Słuchaj pan, no chyba twój. Słuchaj, e, ja, ja zamówiłem e, ekipę budowlaną, bo macie mi kibel postawić w tym domu, a nie, a nie rozpierdalać mi płytki.
No.
Po co pan parkiet ubija?
Równałem teren. A za szybę doliczę ekstra.
I pan ją rozjebał! Jak mi pan chce ekstra doliczyć?
Rozjebał, rozjebał, ale ktoś wstawić to musi, także ekstra biorę. Komputer chcesz wymienić też?
Nie!
Ekstra policzę.
O nie, mój fotel, nie, mój komputer, nie!
Słuchaj pan, bo to jest niespodzianka, nie? Słuchaj pan, tylko cichutko, bo teraz musimy się zachowywać. Kur... Tyl się pan, coś pan taki wysoki. Kucnij.
Ktoś do mnie coś mówi?
Kucnij, bo ci ryja ucina w tej kamerze.
Kangury nie skaczą?
Jak ci je... zaraz. <laughs> Jaki pyskaty się trafił strasznie. Ty, kto jest tu twoim szefem?
Ja chyba zaczynam go lubić.
Szefie, jak to będzie z tą szybą? Bo ja muszę wiedzieć, zanim zacznę przystąpić do drugiej roboty.
Słuchaj, bo ja się umawiałem, że trzy flaszki miały być.
Chłopie, nie dość, no właśnie, ja miałem, ja miałem przyjechać do robienia łazienki, a nie do naprawiania teraz szyby.
Miały być trzy flaszki. Trzy flaszki miały być. No. <laughs> Kurwa, żeś rozjebał szybę i mi chcesz jeszcze ją opchnąć.
Chłopie, nieważne kto to rozjebał, ważne, że jest do zrobienia.
Ja pierdolę.
I to się nazywa mistrz interesu.
To gówno się nazywa. Słuchaj, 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 słuchaj. Andrzej, jak cię, jak cię zwą?
Co?
Jak cię zwą w ogóle? Janusz?
Andrzej, jak ci zwą?
<laughs> Andrzej, ci na imię Andrzeju.
No, jak mi na imię Andrzej?
Okej. <laughs> No to Andrzeju, słuchaj, jest sprawa.
Jak mi na imię Andrzej?
Słuchaj.
Idę, idę robić, bo co?
Andrzej! Jebnę ci zaraz, kurwa.
No idę już robić.
On się wpierdolił przez ścianę.
No bo drzwi nie mamy.
Andrzej, kto ci powiedział, że ja chcę mieć tam łazienkę?
Kurtyna.
Ja już... <laughs> Kolega po fachu mi powiedział.
Chuj wie. <laughs>
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa!
O, o, jakie efekty!
Au!
O,
Głowa w betoniarce!
Niarce! Ja też chcę do betoniary!
Poczekaj babka, zamknij mordę teraz.
Ty!
Oj, ach, mów mi tak.
Co? Ja widziałem, że ktoś wbijał tam nam.
Budowlaniec, robi nam kibel.
O, o.
No.
A, a kogo będzie budował?
Kibel będzie w domu! Ty też
Ach, ja wiem, że ty...
Kto będzie?
głuchy jak ta baba.
Sharikan, ja widziałem dziadka.
Ty, bo oni...
Ja widziałem dziadka. Coś, coś, coś mało się pompował dzisiaj.
<laughs> Bo z babką jeszcze na poddaszu nie był, to się nie pompowali razem.
A.
<laughs> No.
A gdzie ja jestem? O, o szefie! Jest naprawione, jest wszystko naprawione już tam. Nie wiem, co miałem. Co? Co?
Psro! To gdzie ten kibel?
Nie wiem.
Słuchaj, stary, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Za mną.
Ja, ja bym chciał zobaczyć tę ubikację, okej? Zanim ją e, oddasz.
Wsiadaj na taczkę, zawiozę cię.
<laughs>
Daleko jest trochę.
Ty, Sharikan, ty słuchaj,
Co się stało?
Chłopie.
takie taczunie to na grubego by można.
No co ty gadasz, jak mu tu nawet ręka nie wejdzie.
Gdzie ja się w to zmieszczę?
Ty chyba zapomniałeś, jak gruby wygląda.
Może mi noga tam się zmieści.
<laughs>
A jak będzie z tą szybą?
Co? Jaką szybą?
Ani...
Ale tu postawimy, postawimy tam drzwi.
A nie, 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 było ciepło u nas w domu, to w sumie spoko. Do, dobra robota, dzięki wielkie, że zrobiłeś nam wentylację.
Halo chłopaki?
Co?
Oni są bardziej debilami niż mi się wydawało. Chłopie, zbiłem mi szybę, a teraz będą zasłonę tam walili. Nie, grubego usłyszałem, że chcieli wepchnąć.
U.
<laughs> Czemu się cieszysz? Okej, dobra, panie, jak mam na imię Andrzeju, mógłby pan tutaj podejść, przestań napierdalać. Halo.
Nie słyszę, co jest?
Wyłącz maszynę.
I tyle by
Co?
Wy...
zostało z naszej wspaniałej mozaiki.
Wyłącz! No, wyłącz to, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co jest?
Pokaż mi ten kibel, coś zrobił, bo to prezent ma być dla mnie.
No zapraszam, no proszę.
Pre... Prezent. Co ja to mam wejść tak po prostu, tego?
No to to automat jest.
<laughs> Dobra, uwaga, uwaga! Moi kochani, wchodzimy po raz pierwszy do ubikacji, którą pan, jak mam na imię Andrzej, zrobił nam specjalista z firmy budowlanej polskiej. Chciałbym zaznaczyć, wspieramy polską gospodarkę. Wchodzimy. Wielki opening kibla! Babka! Wjeżdżamy tam! O kurwa, co jest? Czemu tu jest tak ciemno? Ja pier...
No co pan, no chłopie, nie powiedziałeś, że światło ma być. Miał być kibel, jest kibel.
Ale kurwa, jedną led... Co to ku... Jedno, jedno światełko LEDowe żeś zamontował, panie? Tu jest ciemno jak w dupie!
Tak teraz się robi.
Jak się tak lo...
No i o to chodzi.
<laughs> Gdzie się tak robi?
O nie, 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 o mój Boże, o mój Boże!
Halo? Halo?
Co się
Halo?
Oj, już, on już nie
dzieje?
O,
O Jezu, gruby,
wyjdziesz, nie wyjdziesz.
o, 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 o,
nie wchodź mi tu! Gruby, nie
Oj, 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 oj,
o, o,
wchodź mi tu! Nie!
oj, oj, oj,
o,
Gruby, nie!
oj!
O!
o, coś tu się nawet obrócić nie mogę,
Chłopie, ja przed chwilą robiłem tą łazienkę.
No to skoro
ja!
Muszle z dupy ściągnij.
zmieściło się tu trzysta kilo, no to rekord Guinnessa.
Co tu się?
<laughs>
<laughs>
O!
Wyjdźcie z tej łazienki! Co wy tu robicie? To jest...
Ale stinks, to już tu Maciek srał.
Nie no, będzie super, przynajmniej nie będzie widać, że jest obstrana ściana, sufit i wszystko. Gdzie jest pan?
Maciek!
O, Maciuś! O, uwaga, uwaga, uwaga.
Co jest?
Maciek! Maciek! Mamy dla ciebie super niespodziankę! Maciek! O kurwa, co?
Bo cię dawno nie klepnąłem, bo ci się morda skrzywia bardziej. Maciej, słuchaj, mam dla ciebie niespodziankę z całą drużyną, z babką, za jej emeryturę.
O. No.
Ona jeszcze o tym nie wie.
O.
Czemu ten odcinek jest tak smutny dla mnie? I to gruba, i emerytura. No ja nie mogę.
Babcia, zamówimy ci, na koniec odcinka robimy zrzutę i zamówimy ci hawajską.
No właśnie nie starczy. O mój Boże! Znowu z tym pasztetem!
<laughs> Co? Hawajska nie jest pasztetem.
<laughs> Amaretto.
Ty, Sharikan, Sharikan.
A chyba...
Pierdam to jeszcze.
Co się stało?
Koszulki nie mam, koszulki nie mam.
No nie masz. Dlaczego nie masz koszulki?
No właśnie, dlaczego nie mam koszulki? Nie wiem zawsze.
Przecież ty nigdy nie miałeś koszulkę, pacanie.
A no rzeczywiście.
Maciek, obiecuje ci, kupię ci. Jak będzie piętnaście tysięcy lajków, jeśli zostawicie dwa, dwadzieścia tysięcy łapek w górę, no to Maciek dostanie koszulkę.
Ej, tego nie umiesz mówić. Jeżeli dostaniemy dwieście ty... Dobra, dwadzieścia tysięcy łapek w górę, Maciek dostanie koszulkę. I będzie specjalna, bo z Maćkiem. Ale znaczy na Maćku.
A.
dwadzieścia tysięcy lajków w górę i Maciek dostaje koszuleczkę z naszym logo firmową.
dwadzieścia tysięcy lajków.
Nie interesuje mnie to, miał być kibel.
A, no tak, dobra. Y, panie i panowie.
Wróćmy do ślania. Drodzy widzowie, bo niespodzianka na mnie czeka w, po tej drugiej
Kończy.
Tak jest.
stronie. Czy, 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 czy dacie mi kibel?
<laughs> Macieju, słuchaj.
No.
Za tymi drzwiami, znaczy to nie są drzwi, kur... nie wiem co to jest, to jest kur... koc.
Kurtyna.
Kurtyna, tak, ona, ona przez nią przechodzisz, musisz się wpierdolić jak do Hogwartu, po prostu rozpędzasz się i się przepierdalasz.
Okej. O.
Słuchaj, za tymi drzwi, jak za tymi drzwiami znajduje się to, o czym całe życie marzyłeś.
A. Jak potel. O. Je, ale na pewno?
Naciesz się tym kiblem, bo mi się jeszcze nie chce.
Poczekaj, poczekaj. To miało być jak, jak pota. Jak pota aż wpierdala. Jeszcze raz. Nie wyszło. Jak pota! No i coś ten Hogwart nie działa.
No chyba Maciek nie może wejść do tego kibla.
Jak to oni się nazywali? Mongoły.
<laughs>
Mugole, Maćku, Mugole!
A. Końcu kibel dla mnie.
Ta gra aktorska!
Tu jest ciemniej niż w mojej dupie.
Co ty mówisz? Świeczka se musi... <laughs>
No chodź zobacz. Zobacz, czy widać jak się... Trochę prywatności. Ogólnie, ogólnie jestem zadowolony z tego prezentu i w końcu zostanę w tym igle.
Tak, Maciuś zostaje z nami, prawda Maciek?
No. No. No, jak gruby wyleci.
<laughs>
Chłopaki, chłopaki, pizza, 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 ja widzę. Chodźcie, chodźcie szybko, szybko, szybko.
O, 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 gdzie jest pizza? Gdzie jest pizza? Gdzie jest pizza?
Tu, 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 tu.
O cię chuj.
Kurwa, hawajska.
No nawet ja tego nie zjem.
Babki nawet nie wołaj, bo ta się podnieci od razu.
O, babkę, babkę ktoś wołał, jak ci normalnie skórkowa. O mój kosiu, o, hawajska, o, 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 i nawet gruby nie dotyka. Ciki, briki, mo możemy. Wspaniałe!
Dobra, jebnij tutaj, jak to jakbyś czaskał drzwiami i powiedz, a pierdolę, i tak nie umiem jeździć.
Pierdolę to. Jeszcze jej porysuję auto na koniec i będzie na nią. <laughs> Hehehe, ale nie będzie na mnie, że nie umiem jeździć.
<laughs> To dokładnie to, co chciałem, powiedziałeś. <laughs> Dokładnie to chciałem, Maciek, żebyś powiedział. Lecimy z waszymi super fantastycznymi komentarzami. Pierwsze, Lil Kiełbas. Twoje filmy są tak śmieszne, że jak chciałem zrobić gówno, to się zesrałem. X D. Pozdrów babkę.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.